O, cześć Łuki.
Są i wszyscy. I Lancia, i ten, i wszystko. Dobra, no to panowie... Jedziemy na tor. <laughs> To już trzyosobowy gang się zrobił.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Normalnie szybcy i zajebiście wściekli, nie?
Chyba każdy jeździ, każdy jeździ na czym innym.
Tak, uwaga w prawo.
Skręć w prawo.
O nie, nie, jedziemy do przodu, bo to jest błoto. Ła, z kierunkiem elegancko widzę Łukasz tutaj. O kurwa!
Cel podróży za półtora kilometra.
Rozjebałem się, bo akurat włączałem coś na klawiaturze.
A!
Zajebiście.
Mówię, wystarczy wejść do poczekalni, nie?
Co my tu mamy? Lotus niebieski. Tutaj mamy... Jaki masz kolor samochodu, Łukasz? Co to jest za kolor?
Żółto-czerwony kameleon.
<laughs> Co sądzisz o jego kolorze? <laughs>
Spoko. Ja mojego... Ja...
A tu mamy ładne buziaczki, ale masz dwieście czterdzieści koni. Łukasz ma dwieście piętnaście, a ja mam sto sześćdziesiąt tylko. Mój, mój, ja mam najsłabsze auto.
Tak, tylko że...
Jak cię podoba, jak, jak wam się, jak wam się podoba ten gościu? Przerobiłem go.
Maksy... Maksymalny ma...
Twój?
No.
O, wygląda jak taki cwaniaczek trochę.
<laughs>
<laughs> Bimatio casualowo w swoim stylu. No, no dobra, możemy ruszać. Dajesz, Bimatio, dajesz, bo Łukasz ucieka.
Wiem.
Staraj się nie palić gumy, jak ruszasz, nie? Tak mówię.
Wiem. Na razie staram się w ciebie nie wjechać.
No, wiem. O kurwa, sto sześćdziesiąt jeden. Jakieś nie, nierozgrzane opony mam. A teraz Bimatio dobrze ruszył, dajesz. Tylko uważaj, żeby samochód, bo samochód może być bardziej podsterowny. Zawsze opłaca się wewnętrzną brać, jak jedziesz przeciwko komuś. <laughs> Tak Łukasz to zrobił. O, teraz błąd Łukasza, błąd Łukasza.
A!
Bimatio.
Sorry, mnie zarzuciło.
Łukasz to nawet na ręcznym bierze zakręty teraz.
Kogoś mną, mną rzuciło.
Wiem, wiem. Kurde, co znowu Łukasz, Łukasz nam ucieka.
Gdzie?
Łukasz jak zwykle wyrwał do przodu. Ten cztero, czteroput, but sprawdza się. Ty grasz na automatycznej skrzyni, Bimatio?
Tak.
Wiesz, że na... Teoretycznie na manualu możesz być trochę szybszy. Ale to jest tylko teoria, nie wiem, czy w tej grze się sprawdza. W innych grach się sprawdza. Dobra, gramy z ruchem ulicznym normalnie, nie?
Zobaczymy, czy Łukasz się gdzieś nie, nie ten... Nie wykramoli. Na razie to ja tutaj zjechałem trochę. Chyba dobrze wy jesteście w tej grze.
Jak cię mijam, to słyszysz u mnie.
Tak, słyszę, słyszę, słyszę to życzenie, no.
A, musnąłeś go. Wepchnąłbyś go we mnie.
<laughs>
Tylko jak na natężenie ruchu maksymalne to jest strasznie małe.
Łukasz czterysta metrów już tam uciekł.
Wiem. Liczę na jego błąd.
Ja też. Bo ja mam prędkość maksymalną o dwa kilometry niższą od niego.
I've got music running through my veins. We've got more coming up. But first, a quick ad.
Za dużo daje przyspieszenie.
Tired?
Już sześć sekund wpierdolił.
Can't stand your boss? Need a break?
No tą Lancię nie ma bata w tej trasie.
Eden Airlines offers dream destinations for delightful prices.
Mam ci podać ile mi?
O, trochę zwolnił.
Take off today and discover dream beaches and relaxing sights.
Ale nie musiałeś czekać na nas. Wyprzedziłem go, wyprzedziłem go. No. No, najlepsze są nocne wyścigi nielegalne.
Poza tym, że zajebiście kocham ten samochód, to
Jakoś se nim jeździ. Zobaczyłem zdjęcie, też szczenę miałem na ochotę. Czyżbyś się wywrócił?
No. Łukasz mnie wyprzedził. Łukasz, podaj stan licznika.
ma sześćset piętnaście kilometrów. Fuck!
Ach, minimalnie, minimalnie.
Jezus.
Jestem tutaj dwadzieścia pięć metrów za nim, no.
A, a mi tylko się od, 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 odblokowują nowe salony.
<laughs> Jeden z wyścigów nazywa się Pastwisko dla bydła. Zdjęcie zrobione.
Nie wiem, czy będę mógł otworzyć w ogóle w tym.
cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Wiesz.
Ma więcej mocy, jest słabszy od twojego trochę.
Mm, czyli twój jest taki pośrodku, tak?
Aha, no to wychodzi.
Ale tutaj Łukasz też ładna farba, jakaś, jakieś włókno węglowe.
No, ta, ta farba węglowa, no, mi się to nie po... Myślę, zastanawiałem się nad tym.
Ty, ma, ty masz taką piękną perełkę za to, Bimatio.
Metalik, nie?
I masz takie tutaj tatuaże. No dobra. No,
O, czekaj, Kamiński, podejdź do mnie.
no, no.
<laughs> Mhm. A więc wyścig na, na najszybsze, najszybsze fotoradary. A! Poszedł Mustang.
Gdzie jest pierwszy fotoradar? Gdzie jest pierwszy fotoradar?
<laughs> To było dobre, Bimatio.
Nie wiedziałem, czy ktoś we mnie wiedzie, czy nie.
Ja jadę z twojej lewej. Wymierzony czas.
A miałeś o dwa więcej chyba.
To <laughs> no.
Ach. To, to, to jest minus, minus większości Mustangów, nie?
Cześć, Bimatio.
Cześć.
Wita. Zaraz będzie koniec.
Nie zdążę. Fuck.
Co, nie zdążysz wszystkich, wszystkich zaliczyć?
Do piątki. Nie, nie zdążyłem do piątki.
Haha. Powodzenia.
Ojej.
Bimatio, w automacie też jeździsz, tak? Jak Łukasz.
Tak, tak. Jeszcze tak.
Ja pierdolę, co za...
Zakręt. <laughs> No, no.
Cwaniaki
Kurwa, złom jeba.
ścinają.
O kurwa. Ten Bimatio to jest straszny w tym Mustangu.
Co?
Bimatio, jesteś straszny z tym Mustangiem. Na prostej.
Czemu? <laughs> Chodzi o to, że jadę równo z tobą?
Kurwa, no. Jak to wyka.
<laughs> Kur... Widzisz, co się dzieje? Na łuku.
Widzę. Łukasz tam przyjechał, jakieś znaki drogowe. Kuźwa.
Mustang to jest król prostych.
No.
Pierdolę, zmienię jebany.
O, tu jest bardzo ładny, ładny, ładnie.
A! A!
A Łukasz cię wyprzedził, Łukasz cię wyprzedził.
Wiem, widzę go, ale Łukasza dojdę szybko.
You ask me how to seduce a woman?
<laughs>
It's very simple. Turn on her Reba radio.
Mustangiem Łukasza nie da.
Kurde, mnie dogania teraz. Jego, jego golf na zakrętach jest za to dobry. Łatwo się prowadzi.
Ty masz auto po środku, a ja mam tylko i wyłącznie na prostych bardzo dobre.
No, no. O. A ta alfa się nie, nie chce skręcać za bardzo też właśnie. Ledwo wyrobiłem na tym zakręcie.
Dlatego go ma policja.
Podobno ma przecież policja, nie?
W Stanach.
Ty, ale piękne przyspieszenie ma Mustang, nie?
Jedź, kurwo, szybciej.
A stuningowałeś?
Jest.
Nie.
Finish.
A, to nie, nie dojdę już. Jest już. Wszystkie
Następnym razem sięgniesz. Kurde, zawsze trzeci startuję, no dobra.
Ja zawsze pierwszy.
No, za tobą mogę startować, bo ty mnie nie, nie spowolnisz, nie? A teraz chyba gumy spaliłeś.
No nie powinienem.
Bo Łukasz wyrwał.
Tak, za szyb... za szybko nacisnąłem gaz, wiesz.
Domyślam się.
Staram żadnego w was nie wjechać.
O nie, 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 nie.
Wszyscy!
Co za asy.
Wszyscy poszli.
I Łukasz ucieka. Goń go, goń go, Bimatio, goń go.
Ja pierdolę. To była komedia.
Wci- wciskaj gaz i goń go.
Już. Wszyscy poszli.
Pizdu.
Comfortable behind the wheel of your favorite car, because it's time
Ja prosto nagle patrzę i ma głowy jeb.
Sorry.
party jams.
Sorry, Kamil, teraz?
Spoko. Muszę go, go dogonić. Bo te wyścigi są krótkie.
Kurde, mnie spycha.
Nie spycham, ja cię trzymam, żebyś się nie, nie, nie przy... On stuningował golfa, wiesz?
Tak szybko. Tak szybko?
Jezus Maria, Kamil!
To komputer prowadził.
A <laughs> ty widziałeś, co się stało?
<laughs> Nie, nie.
Ty przede mną przeleciałeś, uderzyłeś w budynek, poleciałeś dalej.
Nieźle, nieźle. No, Bimatio, Łukasz tuningował samochód, co dało ci zwycięstwo.
Tak, bo nie mógł go opanować.
<laughs>
Nie, bo, bo przyjebałem w coś.
Ciekawe, czy wyprzedzisz Łukasza, czy nie.
Łukasz teraz robi to specjalnie.
Nie.
Ściągnął.
Uważajcie, bo duży ruch jest.
Widzę.
Wyduszę za nim na trzeciego. <laughs>
Nie ma.
Jaki zacięty wyścig. Patrz, bierze cię, bierze. Bierze. A. Zobaczymy, co będzie na łuku.
Oj, sorry!
A on przyjebał. Wiedziałem, że...
Mam troszkę...
To są emocje, kochanie, przepraszam.
<laughs>
Tylko, mam tylko troszkę lepszy refleks, Kamil, wiesz? Od Łukiego.
Kurde, bieg się pomylił mi.
Odkrywasz fryzjera.
Świetnie.
O! Nie. S.
Bimatio, jakie skoki.
Wiesz, jak się staram delikatnie skręcać?
Brawo, Bimatio. Wygrywasz drugi wyścig.
Kamil. Ej!
No u mnie to, u mnie to wyglądało, jakbyś ty mnie zaatakował.
A czy mnie zdublujecie?
Dwa okrążenia są to raczej. Fuck! Sorry, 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 jedź, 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 jedź.
Teraz musisz się przed Łukaszem bronić.
Spoko, spoko, damy radę. Ja się mnie wyprzedził.
W tych strefach z zakrętami to Łukasz tutaj może sporo nadrabiać.
Niekoniecznie.
Tak? Sądzisz, że ma szansę go dogonić jeszcze?
<laughs> Stoję mu na ogonie. O! Moje drzewo!
Ale nie, objechałeś się, objechałeś się.
Laga. Tak, tylko miałem laga.
Tylko Łukasz cię wyprzedził. Tak, Bimadio. Chcę chyba punkty odrobić.
Sorry.
O kurna.
Ludzie!
Driftem, człowieku, się wdarłeś na mój pas. Goń go.
Ja już byłem przyjebać Matiego.
<laughs> To decyzja.
Nie byłem na
Decyzja. <laughs> Ja się patrzę w wsteczne lusterko, ja cię widzę, ja wiem, ile ci dojechać.
Finałowy wyścig. Miejski. Na trasie ja wygrałem. To wygra w, w mieście.
Będziesz miał problem, bo Łukasz nie może wystartować tak ostro.
No, na razie prowadzi minimalnie. E no, myślałem, że jakieś wypadnięcie, a ty tak ostrożnie weszli tam.
Zmusił mnie do mocniejszego hamowania.
O, teraz już zosta został z tyłu. Jestem tuż za tobą, Bimadio.
Widzę cię w lusterku, po mojej lewej jesteś.
Wiem.
Co to było?
No jestem na lewym pasie, a ty zjechałeś na mój pas.
A! zero zero. Wjechaliśmy w checkpoint równo. Łuki!
Teraz kolega przyjechał do ciebie.
Sorry.
Się napierdalają.
Kuźwa, Łukasz.
Ścigajcie się! Festival Horizon.
Jaki Horizon, T D U?
<laughs>
Łuki zakręt!
Czy dojadą, czy dojadą?
I hope you're comfortable behind the wheel of your
Nie dojedziemy.
Go!
favorite car, because it's time for another rock block of non-stop party jams.
Więcej mocy!
<laughs>
Nie, nie, nie dojadę.
Nie ma możliwości.
No, ża- żaden z was nie, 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 nie dojechał.
Nie, możeśmy się zaczęli zderzać za bardzo.
To trzy... Czekaj. <laughs> Trzy, cztery. No tak, jednak stra Stratos <laughs> rajdowy samochód, no.
No.
Wow.